Spokój, bo to jest...
Najpierw ja bym zaczął od formalności, tak Maciek, bo wiem, że się na pewno szkoliłeś dziennikarstwa pewnie u Moniki Laskowskiej, ale chciałbym, żebyś, no tutaj szeryf internetu, a pomówiłeś mnie na ostatnim cage'u, bo powiedziałeś, że miałem ważny kontrakt, prawda? To mam nadzieję, że mnie przeprosisz za to teraz, a jak nie, to słucham twoich wyjaśnień.
Ale zarzut dotyczący tego, że miałeś ważny kontrakt z organizacją?
Ważny kontrakt, a porzuciłem organizację Fame.
Okej, no to jeśli to jest jakaś nieścisłość albo się pomyliłem i sytuacja wyglądała formalnie inaczej, no bo ty mówisz, że się pomyliłem, że nie miałem racji, tak?
Jak się pomyliłeś? No, powiedziałeś
A przepraszam, w jakiej sprawie
Tak.
nieprawdę.
wy się teraz...
Nie, odnośnie ostatniego cage'a, że niby rzuciłem słowa, nie pamiętam dokładnie swoich słów, że powiedziałem, że miał ważny kontrakt z organizacją i odszedł organizacji.
Ale z jaką organizacją?
Fame, pewnie do tego nawiązujesz.
No dobra, to poczekaj, a to nie jest tak, że...
Dokładnie.
Bo na przykład ja mam tak w umowach, że jeszcze jest okres, że masz zakaz konkurencji. To ty nie miałeś takiego czegoś wpisywanego?
Zakaz konkurencji.
To jak ty masz w umowach, to mnie chuj obchodzi, wiesz, Wardęga.
A ty nie miałeś...
Ja teraz rozmawiam z Maćkiem, a do ciebie przejdę zaraz.
Znaczy, o ten aspekt chodziło.
Ale to ty nie miałeś w umowę coś takiego wpisanego?
Miał pewnie Kasjusz, natomiast zakaz konkurencji mógł
Bo z tego
No ja nie miałem
podpisywać.
co wiem, każdy coś takiego ma.
ważnego kontraktu z Fejmem, więc chciałbym usłyszeć od ciebie przeprosiny, bo jak nie pamiętasz, to ja ci mogę puścić twój urywek.
Walki wypełniłeś, walki wypełniłeś. Tak, bo powiedziałem, że miałeś ważny kontrakt nawiązujący
Ale no to masz kontrargument teraz.
Wy chcecie w dwóch gadać, bo przed chwilą mówiłeś, że ktoś się przekrzykuje, a ty teraz przekrzykujesz Maćka.
do tego. Nie.
Kiedy mówiłem, że ktoś się przekrzykuje?
No ostatnio, że ja cicho chcę. No to siedź cicho, jak będziesz miał pytanie, to będziesz mówił, bo teraz ja rozmawiam z Maćkiem, nie wiem.
Ale czy teraz masz wrażenie, że przekrzykuje?
Kasjo,
Znaczy, bo wiesz, no chcę wam
No
to na początek,
pomóc.
to a to na mnie, my nie potrzebujemy pomocy.
panowie, to ja proszę, Kasjo, proszę zachowajmy.
Znaczy myślę, że moja uwaga była dosyć trafna, że jest coś takiego jak zakaz konkurencji.
Była trafna, tak, i do
No to jak masz, to super.
I może o to mu chodziło.
tego dotyczyła.
A to co mu chodziło, to mnie to kurwa nie
Nie znam. Okej.
Tylko widzisz, problem polega na tym...
interesuje, rozumiesz? Mnie interesuje, że jak mówisz, że mam ważny kontrakt, a jak kurwa nie mam, a
Ale Kasjusz,
Kasjusz,
ty widzisz,
spokojnie.
panowie,
sugerujesz tylko.
Dlaczego takie
to ja proszę,
No i o tym
nerwy?
panowie, Kasjusz,
zaraz będziemy rozmawiać, że ty sugerujesz.
Dlaczego takie nerwy?
przepraszam.
I może mu o to chodziło.
Panowie, ale trzymajmy kulturę dyskusji.
Ja zaraz się dowiem, o co tobie k***a chodziło. Bo może ty tak właśnie tutaj jak sugerujesz Maćkowi, to zamknij mordę, jak ja rozmawiam z nim.
Dobrze. Ale nie masz po co się tak emocjonować. Rozmawiamy spokojnie, Kasjusz. Zachowajmy kulturę, rozmawiajmy spokojnie.
No to zamknij mordę, bo ja rozmawiam z Maćkiem.
Tylko widzisz, cały problem polega na tym, że ja widziałem twój kontrakt.
No problem polega na tym, że nie umiesz zamknąć mordy.
Widziałem twój kontrakt.
Bo ja rozmawiam z Maćkiem, a nie z tobą, k***a, teraz.
Sylwek, poproszę na sekundkę o ciszę.
Ale rozumiesz... Mhm.
Ja tylko dokończę to, od czego zacząłem. Dlaczego ja prowadzę to face to face?
Dobrze.
No właśnie w takiej sytuacji ja bym postaram się być obiektywnym tutaj w tej rozmowie, w żaden sposób nie zabierać głosu z jednej czy drugiej strony. Takiej sytuacji mogłoby nie być i mógłby być zarzut, że face to face prowadzony przez Sylwestra Wardęgę, Sylwester będzie stroną w takiej dyskusji i będzie 2 na 1 dyskusja, dlatego jako organizacja podjęliśmy decyzję, że na początek wyjaśnimy sprawę między wami, a później gdzieś bezstronnie Hubert Przybujewski postara się poprowadzić twoje spotkanie z Boxdelem, aby nie dochodziło właśnie do takiej konfrontacji 2 na 1, co też próbowałeś tutaj zarzucić, że ja razem z Sylwestrem próbuję ciebie atakować, bo w żaden
Mhm.
Gdzie ja próbowałem?
sposób nie.
Ja powiedziałem, żeby zamknął mordę, bo ja do ciebie teraz rozmawiam.
Że... No dlatego chcę z tobą teraz wyjaśnić drugą część.
No, więc chciałbym usłyszeć przeprosiny.
Okej.
Od ciebie. A jak nie, to ci mogę puścić, jak nie pamiętasz.
Dobrze, no to masz rację, powiedziałem najprawdopodobniej tak, jak sugerujesz, bo jeśli jesteś przygotowany, to tak najprawdopodobniej było, że powiedziałem, że masz ważny kontrakt.
No ja jestem przygotowany, Wardęga się postarzał.
Nie, Sylwester też ma rację, bo powiedział odnośnie zakazu, tylko dokończę, dobrze?
To słucham, usłyszę przeprosiny od ciebie?
Zakazu konkurencji, że najprawdopodobniej to chciałem przekazać, że istniał taki zapis.
No dlatego powiedziałem na samym początku, że uczyłeś się dziennikarstwa od Moniki Laskowskiej, dlatego pomyliłeś.
No dobrze, to jest twój zarzut, to jest twoja perspektywa.
Nie, to nie jest mój zarzut, tylko stwierdzenie.
To stwierdzasz, że nie miałeś...
Skoro ty się pomyliłeś.
Dobrze, tylko teraz stwierdzasz, ale nie.
No jak się można pomylić, k***a? Czy ktoś ma ważny kontrakt, czy nieważny?
Ale nie, no to teraz twierdzisz, że nie miałeś zakazu konkurencji.
No jak to się pomylisz, że ja walczę może z Wardęgą zaraz?
Miałeś zakaz konkurencji, czy nie miałeś zakazu konkurencji?
Panowie, to jest nasz face to face, Kasjusz, skup się na mnie,
No.
Tak jest.
natomiast możecie to bardzo łatwo rozwiązać.
No słucham, dlatego chciałbym usłyszeć przeprosiny.
Znaczy ja mam rozwiązanie, Kasjuszu, otwórz umysł.
Zadałem pytanie, czy miałeś zakaz konkurencji, czy nie miałeś zakazu konkurencji?
Nie miałem.
Okej, no to cię przepraszam, jeśli nie miałeś zakazu konkurencji, jeśli tak twierdzisz.
No.
To myślę,
Ja nie miałem ważnego kontraktu.
No ale
ale
O tym, o czym
dobrze, ale miałeś zakaz
miałeś zakaz konkurencji.
powiedziałeś.
konkurencji. Ja zadałem pytanie o zakaz konkurencji.
O tym, o czym powiedziałeś.
A nie możemy po prostu poprosić włodarzy?
O tym, o czym powiedziałeś.
Przecież można rozwiązać problem od razu.
O zapisy kontraktowe.
Ja ci mogę puścić, co powiedziałeś.
Ale to już
Jeżeli ty chcesz
Ale Kasjusz,
powiedziałem, już koniec,
zmienić narrację, to
czemu się boisz
koniec.
przeprosisz mnie?
konfrontacji z włodarzami?
Ale powiedziałem przepraszam.
Ja się nie boję, ja zaraz z tobą będę rozmawiał.
Powiedziałem przepraszam.
Ale chodzi o konfrontację z włodarzami.
No.
Stoją tu, wystarczy ich zapytać, czy miałeś zakaz konkurencji. Jeśli nie miałeś, on cię przeprosi.
To za sekundkę ja Ale ja nie mam z tym problemu.
Ale ty, kurwa, jesteś debilem jakimś? Czy ja mówię, kurwa, o zakazie konkurencji, czy kurwa o ważnym kontrakcie?
Nie, właśnie staram się... To nie
Jeśli miałeś zakaz
Ty słuchasz, czy nie
rozumiesz,
konkurencji,
słuchasz?
nie rozumiesz pewnej kwestii.
Bo ci zaraz wypierdolę lepę, chłopie.
Posłuchaj, nie strasz mnie, człowieku.
No to zamknij mordę, bo kurwa jak nie słuchasz, jak się
dostałem informację... Kasjo,
Spokojnie, Kasjusz.
postarzałeś, to wypierdalaj z tego internetu,
ale nie, spokojnie.
Spokojnie, Kasjusz.
rozumiesz, kurwa?
Sylwek, dostałem
Przerasta cię ten face to face?
No. Ciebie
Nie, nie
informację.
przerasta, bo próbujesz tu kurwa się wepchać.
przerasta.
Nie, spokojnie.
Tłumaczę ci, że jeżeli był zakaz konkurencji, to
Chłopie, to zamknij mordę. To ja ci puszczę, kurwa, może.
Tak.
jest dalej ważny kontrakt, rozumiesz?
I dostałem
To nie jest ważny kontrakt.
Jest, bo masz
informację, tak.
Nie jest ważny kontrakt.
zapis, że jest zakaz konkurencji, Kasjusz.
Mhm. To po chuj się na jedną walkę bierze albo na dwie walki.
I oni specjalnie wpisują zakaz konkurencji, żebyś nie poszedł.
Tak? A to po chuj się na jedną walkę albo na dwie walki
Panowie, to teraz ja
Ale poczekaj,
bierze.
już zamykam ten temat i
Kasjusz,
No.
przechodzimy do was.
To słucham, usłyszę przeprosiny w końcu od ciebie?
Dostałem informację, że po zakończeniu ostatniej walki odbytej miałeś zakaz konkurencji 12 miesięcy.
A ważny kontrakt miałem?
to jest ważny kontrakt.
No to jeśli miałeś zakaz konkurencji, to nie mogłeś w tym okresie 12 miesięcy podpisywać nowej umowy, a tak się stało.
No jak podpisałem?
No ale
Jestem tutaj. To jak, kurwa?
ale nie, z inną
No
Ale jaki jest teraz...
organizacją, z inną organizacją.
pytam się, no ja ci nie wiem, puścić, czy ty też, kurwa, jesteś idiotą, czy co?
Ale nie, ja już zakończyłem ten temat, ale nie, ja ciebie się tak nie odzywam, to ty też się nie odzywasz.
No ale jak, kurwa, zakończyłeś? No kurwa, użyłeś słów, miałem ważny kontrakt.
Bo miałeś zakaz konkurencji.
To albo zakaz konkurencji, albo ważny kontrakt, kurwa.
Tego miałeś zakaz konkurencji, dlatego miałeś sprawę w sądzie, dlatego...
Uczyłeś się, kurwa, dziennikarstwa u Moniki Laskowskiej i tyle, kurwa, no. Przecież nie musisz mnie przepraszać. A to, że będziecie razem, to ja wiedziałem od początku, kurwa.
Ale ja w żaden sposób, to ty zaatakowałeś mnie, a nie ja ciebie.
Chłopie, słucham. Jedziemy, kurwa.
Ja tobie odpowiadam na pytanie tylko w sposób merytoryczny.
No, tak na pytanie odpowiadasz, że kurwa, tu ci sugeruję w dwójkę i o, zakaz konkurencji, A zakaz konkurencji to jest ważny kontrakt?
Odpowiadam. Dostałem Informację. Tak, nie możesz
Ej, panowie, ale ja wam
No, chłopie.
podpisywać nowej umowy.
proponuję jedną rzecz, dobrze?
Tak.
Może zróbmy tak, że jak Turski odpowiada, to ty słuchasz, a jak ty mówisz, to i Turski słucha.
A jak my rozmawiamy, to zamykasz mordę.
No i teraz
To ja wtedy też was posłucham.
No.
kończymy ten temat, panowie.
Jeżeli będą takie zasady, ja się będę dostosowywał.
No. To zamykasz mordę.
No to panowie, teraz ja już kończę wątek z Kasjuszem. Tak, od Laskowskiej Moniki się uczyłem
Laskowskiej, kurwa, dziennikarstwo.
Wydaje mi się to dosyć
No.
dziennikarstwa.
naturalne, że jeżeli 3 lata temu były X stawki, nie zauważyłeś, że we frikach stawki poszły do góry?
No, zauważyłem, zauważyłem.
Powiem ci więcej.
I co, o tym będziemy rozmawiać?
Moja pierwsza walka... No chcę to dokończyć. Porozmawiajmy po prostu. Otwórz trochę umysł.
No, no.
Uważam, że...
Próbuję.
Posłuchaj, za pierwszą walkę dostałem 3 razy mniej, prawie 3 razy mniej niż za drugą. Rozumiesz?
No.
A wtedy też nie było Pandory i tak dalej. To szło wykładniczo, idzie.
Mhm. Ale tutaj dostałeś dużo, dużo, dużo razy więcej niż ostatnia twoja walka.
Ale ci tłumaczę, że...
I tu nie idzie tak aż dużo.
Dobrze, ale ci tłumaczę, że to nie miało wpływ tylko i wyłącznie stricte Pandora na to, bo już...
No. Pandora, tym negocjowałeś, że masz po 400 tysięcy na live'ie.
Nie, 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 mój drogi.
Tak, no bo Boxdel tak gada w kuluarach, że tak negocjowałeś walkę.
Ja ci mogę powiedzieć, jeśli włodarze pozwolą, ja bardzo chętnie powiem nawet, jak wyglądały te negocjacje. Była mi proponowana już kwota wysoka za walkę moją trzecią i miał być moim przeciwnikiem Czajnik albo Fabijański. Później się wydarzyła Pandora. Ja już byłem niechętny na walki, bo chciałem już zmienić kompletnie otoczenie i tak dalej. Straciłem zaufanie, jak oglądałeś podcast, pewnie przejdziemy też do podcastu, to rozumiesz, czemu chciałem zmienić otoczenie i tak dalej. I wtedy chłopaki zaproponowali jeszcze więcej, żebym zawalczył, bo twierdzili, że jeżeli ja nie zawalczę, to ich cały biznes upadnie, że muszę zawalczyć albo ja, albo Konopski, bo inaczej ten biznes może paść. I to też były słowa Andrzeja, którego i ty szanujesz, i ja szanuję.
To ja, Sylwek, tylko zapytam, bo tutaj rozmawiamy trochę o negocjacjach, mówisz o tych kwotach, to tylko pytanie do ciebie. Czy na przykład w negocjacjach do swoich pojedynków używałeś argumentu na przykład zainteresowania swoją osobą w danym momencie, czyli przed negocjacją na przykład do ostatniej walki, czy argumentem do tego, żebyś zarabiał więcej, był argument, że na przykład zainteresowanie twoją osobą jest duże?
Nie, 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 nie. Mhm. Nie, nie. Spotkaliśmy się w ambasadzie, przyjechał... Krzysztof też był. Krzysztof był, Rafał i ja powiedziałem, że już tak średnio nie chcę walczyć i oni, że rozumieją, że teraz ja mam bardzo dobry czas w internecie, że jest duże zainteresowanie moją osobą i chcą zaproponować więcej, żeby mnie jakoś przekonać. I dostałem bardzo dobrą kwotę, jeśli chodzi za walkę. Tak.
Ale to teraz twierdzisz, że to wyszło...
Ale nie było, broń Boże, tak, że ja mówię, dajcie mi więcej, bo Pandora. Nie.
Czyli ty twierdzisz, że to wyszło od ciebie, a że to wyszło od organizacji, taka propozycja wysoka, a nie od ciebie.
Tak, tak. Jeśli włodarze chcą się teraz ze mną skonfrontować, zapraszam na scenę.
Okej, no to zobaczymy, czy tak było i czy oni to potwierdzą, bo czekamy na taką decyzję.
Mhm.
Kasjusz, ty wchodząc tutaj, wracając do organizacji, wszedłeś z mocnym przytupem i jakby bardzo agresywnie uderzając, czy to w Sylwka, czy w Michała Boxdela Barona. Dlaczego taka narracja i czy taki był zamysł, że od razu tutaj wchodzisz, czy...
Ale czy ja mogę dalej to...
Możesz, dobra, to rozmawiajcie sobie.
Pozwól mi porozmawiać z Kasjuszem, bo ja chcę zrozumieć twój zarzut. Czyli dobrze, że nagrałem Pandorę, tylko źle, że modulowałem głos według ciebie, z czym ja się nie zgadzam, ale jakby przyjmuję to.
No i bardzo źle, że teraz, skoro mówisz, że straciłeś zaufanie do tych gości i wszystkich, a teraz nagrywasz z tym gościem.
Mhm. Dokładnie. I chcę właśnie do tego przejść.
Już wiedziałeś, że będziesz nagrywał dalej z Boxdelem, dlatego tą ankietę zrobiłeś. Już to dawno wiedziałeś, zanim tą ankietę wrzuciłeś na YouTube'a, czy chcecie?
Mhm. Tak, ale ankieta była niecały miesiąc temu.
No właśnie, no więc wszystko jakby przygotowywałeś ludzi po to, żeby niby było...
Tak, okej. Tak, i ci powiem dlaczego.
No, to powiedz.
Uważam, że ten chłopak się zmienił i ludzie będą mogli...
Czym się zmienił? To nie widzisz teraz, jak on oszukuje coraz więcej ludzi, tych, k***a, których i tak dalej nie szanuję niektórych, ale zobacz, jak dużo ostatnio...
Ale zróbmy tak, że pozwól mi się wypowiedzieć i wtedy ty, okej?
No ale przecież ja się wypowiadałem, zadałeś mi pytanie, ja zaczynam się wypowiadać, a ty mi się wpierdala.
Zróbmy tak. Ale ej, zobacz. No ty mi zadałeś, czemu nagrywam.
No ty mi się wpierdala.
Ty mi zadałeś, czemu nagrywam i ci tłumaczę.
Nie, ty mnie spytałeś, że uważasz i dałeś mi się wypowiadać.
Nie, nie, ja robię pauzy, żeby to nie było żeby nie było krzyków.
Mów, mów, proszę, proszę mów.
Ja uważam, że on się naprawdę zmienił, że on prawdziwie tego żałuje i to nie jest po to, żeby go teraz wybielać. Ufam ludziom, spójrz, czy ty nie zaufałeś chociażby kamerzyście, który został skazany za pobicie jakiegoś starszego pana? Wziąłeś go do federacji, dlaczego go wziąłeś? Bo uwierzyłeś, że może będzie lepszym człowiekiem. No chyba, że miałeś inne powody, słucham w takim razie.
Znaczy ja nie uwierzyłem, ja po prostu wiedziałem, że on nagrywa tak filmy bardzo długo.
A, że nagrywa filmy, że popchnął starego człowieka i został skazany za to, tak? Za pobicie starszego pana.
Tego nie było nagrane, to nie było. To z gównem jedynie, jak tam błoto dał czy czekoladę rozpuszczoną, to oto.
Nie. Kamerzysta walczył u was w listopadzie lub w grudniu, a w październiku został skazany prawomocnie za pobicie starszego pana. A ty go wziąłeś do federacji, czyli...
No i widzisz, i u nas go nie ma. My wyciągamy wnioski.
No, tłumaczę. W październiku 2022 pojawił się artykuł, że kamerzysta i zawalczył 2 miesiące później.
Tak, tak. I doszło do nas, że źle zrobiliśmy w całym zarządzie. W całym zarządzie potem doszliśmy do wniosku, że jednak go wypalamy.
To dlaczego pozwoliliście mu zawalczyć po tym, jak już został prawomocnie skazany za uderzenie starszego człowieka?
A ty co zrobiłeś? Bo w zarządzie jest więcej osób i po prostu więcej...
Czyli ty tam masz mało do gadania, chcesz odpowiedzieć.
Nie do końca, jest kilka głosów. Tak jak tutaj można powiedzieć, że Gola i Boxdel mają mało do gadania, to tak naprawdę jakby Boxdel i Gola przekonali rozparę, to oni by mieli najwięcej głosów.
Tak, w prime można powiedzieć, że ty również masz mało do gadania. Dobrze.
A tu w fejmie najmniej masz ty do gadania.
Dobrze, czyli okej.
Dlatego Po tej gali wypierdalasz z fejmu.
Bo ja Jestem włodarzem, bo ja nie jestem włodarzem. Dobrze.
Rozumiesz? Bo widzę, że próbujesz mi umniejszyć, ale tobie się nie uda.
Bardzo się cieszę. Nie, chcę zrozumieć.
Nie uda, bo ja ci wszystko wytłumaczę.
Chcę zrozumieć, bo za...
Więc ci mówię, w zarządzie jest kilka osób, zostaliśmy wtedy przegłosowani, a potem ja doszedłem do głosu,
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Panowie, chwila.
udało mi się przekonać moich współlasów, że jednak kamerzysta to nie jest dobra osoba.
Chwila przerwy, jest Krzysztof Rozpara.
Dobry wieczór. Zdaje się, że było jakieś pytanie do włodarzy, więc melduję się.
Tak, zadałem pytanie.
Czy ja podałem taki argument, że przez to, że zrobiłem Pandorę, to macie mi płacić więcej? Czy może jednak było tak, że ja powiedziałem, że tak średnio chcę walczyć i rzuciłem pewną kwotę i wy powiedzieliście, no, że możecie coś takiego mi dać. Ale czy ja na przykład handlowałem Pandorą z wami, że mówiłem, o, ja nagrałem Pandorę, należy mi się ogromny pieniądz. Czy padły takie słowa z moich ust?
Nie mogę powiedzieć, że handlowałeś Pandorą, natomiast rozmawialiśmy o tym i ty mówiłeś, że masz teraz znacznie większe wyświetlenia, co uzasadnia.
Ja to powiedziałem, czy wy to powiedzieliście?
Daj się wypowiedzieć Krzysztofowi.
Mhm.
Słuchaj, mieliśmy spotkanie w ambasadzie Goats, przyjechałem ja z Rafałem i rozmawialiśmy o walce.
I czy Rafał sam nie powiedział wtedy, że rozumiemy, że masz duże zasięgi i chcemy ci dać odpowiednią kwotę, żebyś się zgodził zawalczyć?
Nie, zapytaliśmy się ciebie, za ile chcesz zawalczyć.
Czy
W rozmowie padło, rozmawialiśmy o twoich zasięgach. Ty też podkreślałeś, jakie masz zasięgi, jakie są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość.
nie przypominam sobie, Krzysztof, czegoś takiego.
Ty dużo sobie ostatnio nie przypominasz.
Ja nie powtórzę słowo w słowo.
Natomiast ja nie przypominam sobie czegoś takiego.
Padło pytanie z naszej strony, za ile jesteś skłonny zawalczyć teraz.
Tak, i podałem pewną kwotę i wy na nią od razu przystaliście.
No, z tym od razu do mnie powiedział. Próbowaliśmy jednak trochę negocjować.
Nie, od razu klepnęliście to tego samego dnia, co było dla mnie szokiem, bo liczyłem, że rzucam wręcz zaporową.
Zgadzam się, że tego samego dnia zaakceptowaliśmy kwotę. Natomiast to nie jest tak, że od razu...
A spotkanie trwało godzinę lub dwie, więc... I rozmawialiśmy tam o innych kwestiach, chociażby Boxdel dzwonił wtedy.
No dobrze, ale to nie jest tak, że zaakceptowaliśmy kwotę od razu taką, jaką podałeś.
Czyli w przeciągu kilkunastu minut, kilkudziesięciu minut.
Rafał nigdy nie akceptuje tak. Dobrze, mamy szybko decyzję, ale jednak próbowaliśmy tą kwotę zbić.
Możliwe, że próbowaliście, tak, ja się nie zgodziłem na to.
Co mogę więcej powiedzieć?
Ja również nie mam nic do dodania.
No to wyjaśniona ta kwestia. Znamy głos jednej i drugiej strony. Dziękujemy Krzysztof Rozpara. Możemy wracać do dyskusji.
Czyli już wiemy, że z tym kłamałeś?
Nie, nie, Krzysztof powiedział, że wprost, że nie handlowałem żadną Pandorą.
No jak? Powiedział, że negocjowałeś.
Że rzucił kwotę konkretną.
Nie, że rzuciłem kwotę, że chłopaki powiedzieli...
Ale powiedziałeś o zasięgach, że masz większe zasięgi.
Nie, nie, nie.
No powiedział.
Powiedziałem, że Rafał powiedział to jako pierwszy. Ja po prostu powiedziałem, że nie chcę teraz walczyć i tak dalej, a Rafał mi powiedział...
Ale powiedziałeś, że masz większe zasięgi i rzuciłeś kwotę.
Nie, ja rzuciłem kwotę.
Tak.
Rafał powiedział, że rozumie, że mam teraz większe zasięgi i że za ile bym się zgodził zawalczyć i ja wtedy podałem kwotę.
No panowie, mam wrażenie, że ta sprawa
Czyli były użyte zasięgi i kwota.
Nigdy nie handlowałem Pandorą.
Chyba chodziło o to, że w ogóle się trzymacie, nie?
Czemu ty masz ten pas w ogóle?
Czemu mam pas? Bo mi go oddałeś.
No. No a czemu Zadora go nie dostał?
I tu jedyna akcja.
Czemu ty mówisz, że jesteś honorowy?
Nie zmieniaj tematu, nie zmieniaj tematu.
Nie, ja nie zmieniam.
Jest nasza walka, jak chcesz, to zaraz k***a, poruszę tematy.
Ale pytam się tylko o to, bo to mnie ciekawi.
Bo, a czemu miał dostać ten pas?
No chodzi o to, że przeczytałem na...
Że się zachował jak k***a?
Nie, przeczytałem...
I poszedł od razu tutaj?
Okej.
Zawalczyć za troszeczkę większe sianko? Ja k***a nie daję.
Panowie, ale teraz stawką tego pojedynku jest pas króla, tak, Kasjo?
A jeszcze od razu... Tak, pas króla jest teraz. Pomimo, że w tamtej walce nie był, go zrobiłem. Jak to mówisz, kurwa, taktyki robisz? Strategem ty jesteś dobrym. To jedyna zarzut od psa, kurwa, te kwiuta, jaki był. No, a Kasjusz tak doli o tych zasadach, o tym, a też przecież, kurwa, gadał na Boxdela, a tu mówi, przepraszam cię, Boxdelku. To była jedna z taktyk, bo w trakcie walki sobie przemyślałem, mówię, w drugiej rundzie, jak wiecie, leżał już na deskach i mówię, tak szybko przekmina, mówię, ty, odkupił ten pas od pałki, ma pas króla, jak go znokautuję, to na pewno mi go nie odda, a jak go oszczędzę, pogłaskam po główce, podpuszczę go, to mi na 100% odda, bo jest prosty. No i tak, to jedyna taktyka, a oni wszędzie taktyki, kurwa, strategie.
To właśnie, nawiązując... Kasjo, nawiązując do waszego ostatniego pojedynku, mówisz, że zlitowałeś się nad Boxdelem. Teraz patrząc na niego, masz go przed sobą.
Pewnie, że tak.
Pamiętasz go z ostatniego face to face'a, jeszcze pamiętam, ja też go prowadziłem. Myślisz, że teraz Boxdela jesteś w stanie skończyć przed czasem? Teraz bijecie się tylko 3 rundy.
On, tak, znaczy no ja wtedy też mogłem go skończyć przed czasem, tak jak mówię, no zrobiłem taktykę, żeby odzyskać moje, co moje, po prostu, nie? Bo pałce i tak się nie należało, bo wszyscy szanowani ludzie w boksie ocenili, że wygrałem tą walkę i faulował. Się dziwię temu sędziemu, że nie wziął na siebie tego, że kurwa by przyznał się, że popełnił błąd i by było luz, nie? Bo ja wiem, że doszły mnie słuchy, że w otoczeniu doszło do niego, że popełnił tam błąd w tej walce, że pozwalał na te ataki głową, gdzie Dariusz Michalczewski powiedział, że w pierwszej rundzie by był zdyskwalifikowany. Ale wracając tak, oszczędziłem go, a teraz, wtedy jak był taki k***a gruby, ulany, jebany, wtedy też był tłusty czwartek przed? Czy nie? Chyba nie, nie?
Chyba nie, bo to chyba był listopad, jakoś tak mi się wydaje, co?
Bo dzisiaj to wiadomo, czemu wagi nie zrobił wczoraj tłusty czwartek. I ten... I
Pączkę czy nie? Przyznaj się.
Nie zjadłem.
Z ręką...
Ale
wjebał.
nie wiem ani tego.
Nie, stał na recepcji i
Przyrzekaj. Dawaj, dawaj
No nie.
wpierdalał pączka.
wariograf. Zaraz zrobimy <laughs> badanie
Ja mówię,
Nie no, ja nie gola, ja nie gola.
wariografem. <laughs> Ale słuchaj, Kasjo,
a na gole macie disa, zobaczcie na YouTubie, najlepiej teraz, nie?
piję do tego, słuchaj, bo Boxdel w wywiadzie z szalonym reporterem powiedział, że przekrzykiwanie się z tobą dla niego jest trudniejsze niż walka, bo walka to będzie zabawa.
Tylko ja zobacz, ja mam 101 twarzy, zobacz jak ja z Wardęgą. Ja się dostosowałem do ciszy. To on się przekrzykiwał z Maćkiem. Wiesz, se coś pierdolili, pomagali, chcieli se pomóc, a wyszli na idiotów, bo przekrzykiwali się. Ja mogłem czekać, zobacz, naprawdę jak sobie prześledzisz ten materiał, to Wardęga mi się wpierdalał dzisiaj. Ja nie musiałem go przekrzykiwać. Ja czasem mam taki styl, że mogę krzyknąć, jak ktoś p***li głupoty, to mi się nie chce go słuchać. To wtedy krzyknę, żeby zaznaczyć, że kurwa, ej, ty, koniec kurwa tego.
Michał, ale to co uważasz, że...
Ale dokończę o walce.
Dokończ, proszę, no.
To wam powiem szczerze, że wtedy jak był ulany, to ja naprawdę chociaż widziałem te 5% szans jego. Mówię, kurwa, taka masa, no może, tym bardziej będę po 6 rundach, wiesz, może mnie trafi.
Że cię znokautuje.
A teraz to co on, choćby kopał z zawodowcami. Z jakim ty zawodowcem, powiedz mi, <laughs> walczyłeś? No to, do mnie pisali.
Walczyłem, walczyłem.
Z kim?
Nie będę ci o tym mówił.
No? A z kim? Z Wrzodem? Z Wrzoskiem?
A jacy zawodowcy na tobie połamali nogi?
Zawodowcy, ja powiedziałem fajterzy z tamtego klubu. Ja nie wiem, czy oni są zawodowcy, możliwe, a ja nawet ich nie znam i z imion.
Okej.
Bo ja się nie skupiam, jak się zmieniają. Ja się nie poznaję z ludźmi tak jak ty właśnie. Piątka, piątka, kurwa, jak masz na imię, gdzie mieszkasz, kurwa.
To moi to też byli ludzie z klubów.
I potem, a potem wszystkich kurwa robisz.
Moi to też byli ludzie z klubów, tak.
Tak? Ale zawodowcy, tak?
No tak, średnio zaawansowani zawodnicy, którzy chodzą na kurwa...
A średnio zaawansowani czy zawodowcy? <laughs> No to jest różnica duża, kurwa.
Ale to co, gość, który kurwa idzie na galę zawodową...
Średnio zaawansowany to jesteś ty, kurwa.
No i to byli średnio zaawansowani zawodnicy.
Rozumiesz? To jak tacy goście, to zajebiści. To zajebiści. No i patrząc na niego, jaką jest teraz kurwa małą pizdą, pomimo że wagi nie zrobił, no to go szybciutko pierdolnę. Bo wiesz, co on pokopie, ja jestem na to wszystko przygotowany.
Ale ty myślisz, że ty jesteś lepszy kurwa w chuj ode mnie, nie?
No w chuj.
To czemu nie idziemy na małe makówy, kurwa?
No chcesz ze sterdów zejść?
O, ja mam pytanie, panowie. To jest...
No.
Ale czy, ja nie wiem, a mieszane na przykład, kurwa.
No kurwa. No ja trenuję boks, ja jestem w tym królem, mam pas króla i w tym się nauczyłem. I w tym kurwa deklasuję was wszystkich. Nie potrzebuję kurwa, dzisiaj na odprawie sędzia kurwa mówi o jakimś ciosie i nie można pedeliady. Kurwa, to jak tam są takie ciosy, to ty się dziwisz, czemu ja nie trenuję MMA? Jak tam są ciosy nazywające się pedeliada, kurwa? <laughs> Chłopie, no to ja już dzisiaj od razu zaznaczyłem,
KASJO.
Ale to jest...
powiedziałem, że wiem, czemu tego nie trenuję, kurwa.
Ale fronty i kolana, no to kurwa normalne, że w K1 będą, nie?
Czekajcie, bo zaraz nam on spadnie i będzie... Ja mam pytanie, panowie, do was. Kto się obstrał czego? Ty boksu w dużych rękawicach, czy ty K1 w małych rękawicach?
Nie no, ja się dostosowałem po prostu pod te makówy, nie? Duże.
Ja się niczego, ja nawet propozycji takiej nie dostałem od Rafała.
To był żart akurat, dobra.
Ja też.
Bo ja już niektórych kurwa widziałem, co źle sobie coś wpierdolili w dupsko i potem kurwa nie umieli wyjść do walki. Ja byłem i z takimi w szatni, kurwa.
Na spokojnie. Ja wyjdę.
No, to tylko sprawdź strzykawy i to, co wpierdalasz. Jutro.
Nie martw się.
<laughs> Kurwa.
Do ustnie akurat nic nie wpierdalam.
No, to zobaczymy jutro.
Żałujesz angażu Kasjusza w fejmie, czy nie? Bo ja strzelam, że bardzo dużo cię to kosztowało emocji, te wszystkie programy, cage, wywiady Kasjusza.
Nie, ja to bym... Znaczy... Ja przede wszystkim umiem oddzielić, że to jest pojedynek mój, to jest rzecz osobna i fakt, że Kasjusz jest w fejmie, to jest też dobre dla federacji.
Mimo wszystko, bo dobrze podkręca, robi dobre emocje i jako przedsiębiorca też widzę to z drugiej strony, wiesz, o co chodzi. To nie jest coś takiego, że potrafię, że jedyne co, no to subiektywnie będę patrzył, że gość we mnie wjeżdża, ma jakieś argumenty, uderza gdzieś w mój wizerunek, ale widzę, że równolegle podkręca też emocje, żeby ten jubileusz był zajebisty, bo finalnie i tak, i mnie, i myślę, że tobie zależy na tym, żeby widzowi dać zajebistą rozrywkę i to jest w tym najważniejsze.
No ja daję tutaj, a w ringu jestem przekonany, że dam jeszcze lepszą niż tu.
No to powodzenia w takim razie.
Bo dostaniesz tak na pizdę za to wszystko właśnie. Już ci kurwa oszczędzę tych pewnych tematów, ale w ringu za to właśnie będziesz dostawał głównie w pizdę. Za to będę cię karał. Za te kurwa błędy młodości. Może to były błędy młodości, ale ja nie widzę u ciebie żadnej poprawy, więc tam kurwa, w oktagonie postaram ci się kurwa tak wybić to z głowy, żeby już ci kurwa nie przychodziły te głupie pomysły.
Ja pokazuję tylko to, co chcę, żeby ludzie widzieli, nie?
Ta? A ja pokażę wszystkim też to, co chcę, <laughs> żeby widzieli.
Panowie, dostaję informację, że musimy kończyć. Jest już 21:10. Jutro zobaczycie te finalne emocje w klatce. Kupujcie pay-per-view na famemma.tv, a ja jeszcze zapraszam was przed tutaj naszą scenę i zróbmy face to face.
Jesteś rozjebany. Łapie, kurwa, już widzę, kurwa.
A wy, jeżeli chcecie zobaczyć to starcie, to kupujcie pay-per-view na famemma.tv.
O, ale jebie. Kupę masz, co? W majtach. No to zobaczysz.
Don KASJO kontra Michał
Ja się nie boję, chłopie, w ogóle tak.
<laughs> Się nie boisz.
Boxdel Baron już
Naprawdę,
No to dobrze,
jutro w
naprawdę.
to dobrze.
krakowskiej Tauron Arenie.
Ja wiem, jak ty bijesz.
No to super. To zobaczysz, jak ja biję dopiero.
To się w chuj cieszę.
Zobaczysz dobrze.
To się w chuj cieszę.
To wszystko już jutro, słuchajcie. Jeszcze raz przypominam, cała hala jest
Nie wejdziesz mi do głowy, serio.
Ja ci nie potrzebuję wejść do głowy.
wyprzedana. Kupujcie pay-per-view famemma.tv i bądźcie z nami przy naszym jubileuszu.
Kurwa, tak oko ci spierdalam, mruga. To jest tik nerwowy 100%.
Jest, no.
No to czyli jesteś zdenerwowany, chłopie.
Ale to nie ma wpływu.
No to zobaczymy.
To nie ma wpływu.
To zobaczymy, to zobaczymy.
To nie ma w ogóle wpływu.
Halitomil se kup, kurwa.
Dobra, panowie, box in position.
Straciliśmy kij, mimo to układy i tworzywo, porady izby, monitor, CCTV, mrowisko, straciliśmy kij, to wszystko.